Jesteśmy właśnie w hotelu Mazurski Raj, gdzie właścicielem jest Krzysztof oraz Anna Szubierajscy. Anna była już u nas jako jeden z wykładowców. Tym razem w niedalekiej przyszłości będziemy gościć również Krzysztofa, założyciela i właściciela tego hotelu, ale nie tylko, również wielu działalności. Krzysiek, uwaga, zaczynał od małego biznesu, jakim była produkcja obuwia. Z produkcji obuwia zyski zostały reinwestowane do cegielni, później produkcja kostki brukowej, następnie produkcja rur, w międzyczasie doszła deweloperka i hotel. Więc jak sami widzicie, nie od razu Rzym zbudowano. Krzysiek, a teraz twoja rola, opowiedz, jaka jest historia tego miejsca.
Tutaj już jesteśmy właścicielem 11 lat. Kupiliśmy tak jak gdyby część tylko środkową. To było Telekomunikacji Polskiej, a później rozbudowywaliśmy, około 7 lat rozbudowa trwała, bo najpierw robiliśmy część bankietową, później drugą część właśnie z basenami, z atrakcjami, także tu mamy siłownię, mamy kino, mamy salę dla dzieci, mamy strzelnicę, mamy spa fajne, strefę saun, także no, jesteśmy w tej chwili takim jednym z fajniejszych obiektów.
Więc jesteśmy teraz w salonie, pięknie wszystko wykończone. Na piętrze mamy antresolę, gdzie mamy sofę, którą można rozłożyć na łóżko również. Obok zaraz znajduje się kolejna przestrzeń. Przy głównym wejściu mamy jedną łazieneczkę i tu mamy główną sypialnię wraz z własną łazienką. No i też jest wyjście też na sam balkon. Czemu wam to pokazuję? Słuchajcie, pokazuję wam to dlatego, że po to też robię te konferencje, po to robię też te spotkania, które mi odmieniły życie. Odmieniły mi je na tyle, że dzięki nim poznałem wiele fantastycznych osób spośród was, które miały ogromny wpływ na to, kim dzisiaj jestem, co dzisiaj robię. Stąd też warto cały czas odkrywać nowe oceany, poznawać nowych ludzi, bo nie wiesz tego, czego nie wiesz i tak naprawdę będąc otwartym, możesz się zawsze mile zaskoczyć, z czym może przyjść do ciebie drugi człowiek. Jestem tutaj z moją rodziną. Korzystaliśmy tutaj z jeziora, pływaliśmy na motorówce. Wczoraj byliśmy na rowerach, zrobiliśmy z dzieciakami piękne trasy, zrobiliśmy 20 km, wszyscy, słuchajcie, cali. Więc można naprawdę ten czas przyjemnie spędzić. A mało tego, poza obiektem tym masz jeszcze również przestrzeń dla jachtów, tak?
Tak, mamy port na 150 łodzi, rowery fajne elektryczne, mamy kłady, mamy zetery, także mamy dużo takich atrakcji dla ludzi.
Mhm.
Ogólnie można naprawdę fajnie tutaj spędzić czas.
Dodatkowo jest również na osobno wyznaczona sekcja spa z saunami i zabiegami, więc można też się zrelaksować.
Tak. Mamy tu Filipińczyków do masażu, także masaże mamy naprawdę.
Najwyższej półki. I jest do tego jeszcze strefa, gdzie można ognisko rozpalić, też kiełbaski mogliśmy sobie zrobić, więc słuchajcie, o co w tym wszystkim chodzi?
Tak.
Chodzi o to, że nie celujemy w to, że jutro wstaję i moim celem jest zostać milionerem, Moim celem jest dostarczyć dla ludzi wartość, tak? I to, słuchajcie, robił Krzysztof od tak naprawdę samych początków, czyli tworzył produkt, ten produkt oczywiście musiał mieć odpowiednią jakość, odpowiednią cenę i tworzył wartość, tak? Więc klienci się wtedy pojawiają, pojawiają się zyski, ale te zyski nie były przejadane, były reinwestowane, bo tak naprawdę w ten hotel to przez te 11 lat to więcej wkładałeś czy wyciągałeś?
Oczywiście. To, co zgromadziliśmy, trzeba było tu włożyć.
No właśnie, więc widzicie, idea była tego taka, żeby tworzyć tą wartość i tak naprawdę rok do roku, rok do roku coś nowego było dostawiane. Jeżeli chcecie inspirować i osobiście poznawać takich ludzi, to Krzysztofa poznacie na jednym z naszych najbliższych jesiennych spotkań. Więc do zobaczenia na naszych wydarzeniach ASBIRO INVESTORS Sheffield. Cześć!
Jedno wydarzenie, setki możliwości. ASBIRO INVESTORS Sheffield. Już 20 września dołącz do nas i nie przegap tej okazji.